Bardzo mi przykro, że TC39 wyrzuciło, mimo tego, że było już w stage'u drugim, rekordy i tuple, czyli immutable data dla JavaScriptu, to i nie będą implementowane immutable data. To jest dla mnie bardzo przykre, bo zawsze wierzyłem w to, że immutable data są najlepszym i jedynym tak naprawdę sensownym rozwiązaniem do pracy z Reactem, a jeżeli mamy mutable data, to praca z Reactem jest pełna haków i różnych obejść, których można by było z immutable data uniknąć. Jest rozwijany nowy proposal Composite Objects, które rozwiązują połowę problemu, bo co prawda nie są deeply immutable, ale implementują equality oparte na wartości, więc rzeczywiście dla sprawdzania, czy przyszły nowe propsy lub state'y w Reactie, już takie equality checki oparte na wartości byłyby sukcesem, także zobaczymy, jak Composite Objects będą się rozwijały. Poza tym z fajnych proposali w TC39 w stage'u pierwszym są javascriptowe enumy i z tego, co widziałem, to jeśli zostaną one zaimplementowane, to też TypeScript będzie swoje enumy dostosowywał, żeby opierały się na tych javascriptowych, więc też zniknąłby ten problem, który istnieje w enumach TypeScriptowych, że są kompilowane do jakiegoś dziwnego JS-a, byłyby po prostu kompilowane do natywnego enuma, co byłoby super. I jest też fajny proposal, zdaje się w stage'u drugim, upsert w mapach i weak mapach, czyli API do pobierania wartości, a jeśli jakiejś wartości pod danym kluczem nie ma, to możemy przy tym upsercie podać defaultową wartość. I wtedy ta defaultowa wartość zostanie do mapy dodana pod konkretnym kluczem i zwrócona nam jednocześnie.